Siemaneczko. Tydzień temu Kwadrans z MMA skręcił trochę bardziej w stronę bukmacherską. Jak się to skończyło, możecie zobaczyć na właśnie tej planszy. 9 na 12 typów, w tym 4 trafione underdogi. Myślę, że jak na pierwszy raz było naprawdę nieźle. Mam nadzieję, że w ten weekend uda nam się co najmniej podtrzymać tą dobrą passę. W zeszłym tygodniu gal było naprawdę sporo, UFC, Armia czy KSW. Tym razem godna uwagi w mojej opinii jest tylko w sumie jedna, ale za to jaka? UFC 272 z naprawdę świetnie zapowiadającą się walką wieczoru Covington Masvidal. Moim zdaniem będzie to UFC pełne underdogów, które mogą zaskoczyć, dlatego nie ma co dalej przedłużać i jedziemy z prawdziwym mięsem, a więc konkretnymi typami na nadchodzące sobotnie UFC 272. Tak jak wspominałem, UFC 272 może być prawdziwą nocą underdogów. Już od samego początku, od samego dołu karty możemy spodziewać się niespodzianek, choćby w przypadku naszego Michała Oleksiejczuka, który otworzy w ogóle sobotnie wydarzenie w starciu z Dustinem Jacobim. Nasz rodak nie jest faworytem, a ma spore szanse na wygraną, dlatego już ten pierwszy typ jest warty uwagi, ale ja skupię się na innej walce z prelimsów, do której przejdę zaraz. Ciekawym kursem jest też ten na Ludowita Kleina, który ma też duże szanse na to, żeby sprawić niespodziankę w walce z Devonte Smithem. Podobnie ma się rzecz z Tagirem Ulanbekowem, który jest słusznym faworytem w walce z Timem Elliotem, ale tutaj zdecydowanie bardziej doświadczony Amerykanin może postawić wysoko poprzeczkę i możemy być też świadkami mniejszej lub większej niespodzianki. Ja natomiast skupiłbym się bardziej na tej walce, która zamyka prelimsy sobotniego wydarzenia, a więc Brian Kelleher i Umar Nurmagomiedow. Największym faworytem na tej karcie jest właśnie zawodnik z ekipy Habiba. Jest słusznym faworytem, ale Kelleher to prawdziwy weteran UFC. Naprawdę jest już długo w tej organizacji, widział już naprawdę sporo i na pewno będzie to największy rywal, największe wyzwanie na ścieżce kariery Umara. O ile powinien tą walkę wygrać, mieszając zapasy z naprawdę ciekawą stójką, o tyle Kelleher na pewno mu się nie położy i możemy być tutaj świadkami pierwszej bardzo, bardzo dużej niespodzianki. Kurs na Kellehera jest naprawdę ogromny, warty uwagi. I ja pomimo swojej sympatii do Nurmagomiedowa postawię właśnie na Kellehera. Po prostu ten kurs jest zbyt duży w przypadku tak wyrównanym poziomie obu zawodników, żeby z niego nie skorzystać. Dlatego pierwszy typ dzisiejszego odcinka to właśnie Brian Kelleher przez niejednogłośną decyzję sędziów.
Idąc dalej w karcie walk mamy starcie pań. Tutaj też widzę ciekawego underdoga. Marina Rodriguez zmierzy się z Yan Xiaonan i tutaj to Brazylijka jest faworytką według bukmacherów. Zgadzam się, słuszną, ale jest to klasyczne starcie 50 na 50, oczywiście jeżeli obie wyjdą w swojej najlepszej dyspozycji. A jeżeli jest 50 na 50, a kursy są tak od siebie odbiegające, to zdecydowanie bardziej opłaca się postawić w tym przypadku właśnie na Chinkę. Obie tu stójkowiczki, będzie się tam działo, walka powinna być prowadzona w dobrym tempie, natomiast zdecydowanie postawiłbym tutaj po prostu pieniądze na Yan Xiaonan z tego względu, że po prostu bardziej się to opłaca, jeżeli patrzymy pod kątem bukmacherskim. I podobnie jak w poprzednim typie postawię tutaj na decyzję niejednogłośną, tylko tym razem właśnie na Yan Xiaonan. Kolejne walki, kolejne typy na UFC 272 to już w zasadzie tylko karta główna. Zaczynamy tutaj od starcia w kategorii półśredniej, a więc Kevin Holland i Alex Oliveira. Tutaj już nie będziemy się skupiać na underdogach, tutaj jest dosyć pewny faworyt, którego tutaj uważam za może nawet największego faworyta na tej karcie, a więc właśnie Kevin Holland, który wcześniej rywalizował nawet w kategorii średniej i w tej kategorii średniej był naprawdę sporym zawodnikiem, więc co dopiero w kategorii niżej. Tutaj o ile Oliveira jest oczywiście uznaną marką w UFC, ale raczej takim wyrobnikiem, zawodnikiem po prostu twardym, nieustępliwym, nie powinien tutaj sprawić większych problemów Amerykaninowi, który ma naprawdę potwornie długie kończyny, potrafi zrobić użytek ze swoich ciosów prostych, ze swojego naprawdę bogatego arsenału kopnięć, a już jak nawet znajdzie się na plecach, jeżeli jakimś cudem Oliveira wywróci takiego wielkiego chłopa jak Holland, to i tam nie jest gapa i potrafi zrobić użytek właśnie z tych swoich długich kończyn, postraszyć jakimś poddaniem. Dlatego myślę, że dosyć pewny typ to właśnie Kevin Holland. Nie jestem przekonany, czy będzie to decyzja, czy może skończyć Oliveira przed czasem, natomiast najbezpieczniej postawić po prostu na wygraną Kevina Hollanda. Kolejne starcie karty głównej to dla mnie największy znak zapytania sobotniego UFC 272. Kategoria piórkowa, Edson Barboza i Bryce Mitchell. Na papierze jest to dziecinnie proste, typowy stójkowicz i typowy grappler. Pytanie, któremu uda się utrzymać walkę, czy to w stójce, czy to w parterze. Ten po prostu tą walkę wygra. Na Barbozę jest naprawdę bardzo ciekawy kurs. Zdecydowanym faworytem jest tutaj Bryce Mitchell, który co prawda jest niepokonany, ma rekord 14-0, ale do tej pory nie walczył z bardzo znanymi nazwiskami. Tak naprawdę Barboza jest dla niego największym wyzwaniem w karierze, dlatego bardzo ciekawe jest to, jak te kursy się tutaj rozłożyły. Barboza nie lubi walczyć z takimi agresywnymi grapplerami, którzy tak ochoczo dążą właśnie do sprowadzenia tej walki w płaszczyzny grapplerskie.
Pamiętajmy choćby walkę Edsona z Habibem. Natomiast oczywiście Mitchell to nie jest Habib i o ile ma naprawdę bardzo fajną kontrolę, ma też kreatywny parter, dąży ciągle do poddań, o tyle Edson Barboza z naprawdę bardzo dobrymi warunkami jak na kategorię piórkową może sprawić mu problemy w ogóle, żeby go wywrócić, a co dopiero jeszcze skontrolować. Dlatego rozumiem tych, którzy stawiają tutaj na Edsona, bo kurs jest naprawdę warty uwagi. Natomiast ja tutaj postawiłbym raczej na rundy, bo spodziewam się tutaj raczej decyzji, czy to na korzyść Edsona, czy na korzyść Mitchella. Natomiast wydaje mi się, że jakiegoś szybkiego skończenia tutaj nie będzie i plus półtorej rundy to dosyć bezpieczny typ, który powinien bez jakichś większych <clears throat> bez większych problemów wejść. I o ile delikatnym faworytem jest dla mnie tutaj jednak Bryce Mitchell 51 do 49, o tyle podtrzymuję, że najbezpieczniejszy typ w tym przypadku to po prostu plus półtorej rundy w tej walce i możemy spokojnie lecieć dalej. A dalej czeka nas już co-main event, a więc RDA, niestety nie z Fiziewem, ale Renato Moicano. Fiziev wypadł ostatecznie przez zakażenie koronawirusem i na zastępstwo wskoczył właśnie reprezentant ATT. Walka zakontraktowana na 5 rund w podwyższonym limicie kategorii lekkiej, 160 funtów, dokładnie z tego co pamiętam. I tutaj też faworyt jest raczej znany i nie spodziewam się tutaj jakichś większych niespodzianek, mianowicie oczywiście ten bardziej doświadczony Brazylijczyk, a więc Rafael dos Anjos powinien tutaj spokojnie wyjść zwycięsko. Moicano wchodzi na zastępstwo, miał 5 dni, żeby się przygotować na pięciorundową walkę z Rafaelem dos Anjosem. Kapitalne zapasy, kapitalny parter w przypadku właśnie tego bardziej doświadczonego Brazylijczyka. Do tego jeszcze dosyć naprawdę fajna, poprawna stójka. Powinna wystarczyć po prostu do tego, żeby Moicano wypunktować, bo decyzji się tutaj spodziewam. Oczywiście jest możliwe dziś skończenie w rundach 4-5, natomiast moim zdaniem dos Anjos wygra tutaj po prostu pewną decyzją sędziowską. Moicano może ewentualnie w parterze czegoś próbować, ale dos Anjos w tym parterze jest naprawdę bardzo dobry i nie spodziewam się tutaj żadnej niespodzianki. Dosyć naprawdę pewny typ na Rafaela dos Anjosa. Możecie spróbować przez decyzję, jeżeli chcecie bardziej bezpieczniejszą opcję, to po prostu Rafael dos Anjos wygra tą walkę. No i dojechaliśmy do main eventu. O main evencie z reguły mówi się najwięcej, bo są to najbardziej wyrównane walki.
A tutaj tak nie jest. Colby Covington jest zdecydowanym faworytem w starciu z Jorge Masvidalem i tak naprawdę tylko od niego zależy, jak ta walka będzie wyglądała. Zapaśnik, który jest w stanie przeciwstawić się, a nawet posadzić na ziemi Kamaru Usmana, nie będzie miał większych problemów, żeby zrobić to z Jorge Masvidalem. Jedyna okazja dla Gamebreda to sprowokować Colby'ego, z którym się przecież nienawidzą, do jakiejś wymiany na środku oktagonu, tam lepiej trafić i potem ubić chaosa w parterze. Na to jednak daje bardzo nikłe szanse i po prostu Colby, nawet jeżeli da się sprowokować, dojdzie do jakiejś wymiany i nawet znajdzie się na ziemi po jakimś uderzeniu, to potem przyjdzie mu rozum do głowy i po prostu zacznie wywracać Jorge to, co powinien robić już od samego początku, nie doprowadzając do jakiegokolwiek zagrożenia ze strony właśnie Masvidala. I wydaje mi się, że tak ta walka będzie wyglądała. Nie jestem w stanie powiedzieć w 100%, czy będzie to decyzja, czy może Colby ubije Masvidala w rundach mistrzowskich. Natomiast wydaje mi się, że bardzo spokojny typ to tutaj po prostu zwycięstwo Colby'ego. Z pistoletem do głowy postawiłbym chyba najbardziej, że będzie to jednak decyzja, ale jeżeli chcecie właśnie tą bardziej bezpieczniejszą opcję, to postawcie po prostu na zwycięstwo Colby'ego. Kurs nie jest jakiś bardzo wybitny, ale dosyć pewny. Covington bez większych problemów powinien sobie tutaj z Masvidalem poradzić. Dojechaliśmy tak naprawdę do końca. Tutaj na tej tablicy możecie zobaczyć wszystkie te typy złożone w całość. Tak jak tydzień temu, wybierzcie sobie takie, które Was najbardziej interesują, które są Waszym zdaniem najciekawsze. I obyśmy mieli szczęście, tak jak właśnie tydzień temu, oby ta skuteczność, tak jak wspominałem, była co najmniej zachowana, a na pewno nie gorsza. I przede wszystkim, czy się uda trafić, czy uda się, czy się nie uda trafić, to mam nadzieję, że po prostu będzie to bardzo fajna gala do oglądania. Szykuje się naprawdę sporo ciekawych pojedynków i nie zważając właśnie na te tematy bukmacherskie, po prostu nastawcie się na fajne widowisko, fajną sobotę ze sportami walki. Nie ma co chyba dalej przedłużać, życzę fajnego weekendu, dużo, dużo emocji. Tyle ode mnie, do następnego, cześć!